Cześć. Dzisiaj z Marią Mularczyk spotykamy się, żeby porozmawiać o zdrowiu kobiety, o tym, jak zapobiegać, jak nie mieć problemów. O czym będziemy rozmawiać?
Porozmawiajmy dzisiaj o wkładkach i podpaskach od firmy Tiande. Dlaczego? Dlatego, że statystyki są dość przerażające. Przynajmniej 75% kobiet przynajmniej raz w roku, a wiele z nich wielokrotnie w ciągu roku ląduje u ginekologa i nie po to, żeby przeprowadzić badanie profilaktyczne, ale zwykle z problemami typu upławy, typu infekcje, typu atrofia śluzówki i cały szereg innych zmian, łącznie z grzybiczymi, bakteryjnymi i wirusowymi, z którymi sobie nie radzą bez pomocy środków farmakologicznych. Czy jest możliwość zaradzenia temu, zmniejszenia tych statystyk i w naturalny sposób wyjścia problemowi, że tak powiem, naprzeciw? Jest. Tym sposobem jest stosowanie produktów higienicznych od Tiande, o których chciałabym dzisiaj krótko opowiedzieć.
Będziemy mówić właśnie o tych wkładkach ze względu na to, że one bardzo mocno różnią się od tych, które normalnie możemy znaleźć w drogeriach, tak? W drogeriach jest tego bardzo dużo, wybór jest ogromny, ale one właściwie poza tym, że mają działanie wkładek higienicznych tylko i wyłącznie, takich ochraniających bieliznę, nie mają dodatkowego znaczenia dla organizmu. Wkładki od Tiande różnią się tym, że mają właśnie ziołowe ekstrakty, które pomagają organizmowi lepiej funkcjonować i o tym właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać. Może powiedzmy, czym się właśnie różnią wkładki od Tiande od tych, które normalnie możemy znaleźć w drogeriach.
No przede wszystkim tym, że posiadają wysoko skoncentrowany wkład roślinny. Są to olejki, żywice i ekstrakty pozyskane z żywych roślin, wysycające w 70 do 80% aktywnymi składnikami, które są sfokusowane właśnie na pielęgnację strefy V, ale także na to, żeby zapobiec rozwojowi infekcji w strefach intymnych i wszelkim zmianom, które pozostawione sobie mogą spowodować, że problemy stają się bardziej poważne.
Czym różnią się od wkładek ogólnie dostępnych? No przede wszystkim, tak jak wspomniałaś, Moniko, nie tylko chronią bieliznę, chociaż ten aspekt jest również tutaj wzięty pod uwagę, ale poprzez ten aktywny wkład ziołowy opracowany przez Państwowy Ośrodek Medycyny Chińskiej w oparciu o naturalne metody, wręcz starożytne metody stosowane i skuteczne w walce, ale przede wszystkim w profilaktyce związanej ze zmianami rozrodczo-płciowo-moczowym. Więc składają się aż z 10 warstw chłonnych. Mam na myśli linię, o której chcemy dzisiaj opowiedzieć. Jest to linia Energia Traw. Są to podpaski na noc i na dzień, pakowane po 8 sztuk i wkładki do codziennego stosowania, nie zawierają w swojej budowie, w swoim składzie wkładki czy warstwy sztucznej, foliowej, która powoduje efekt tak zwanego efekt cieplarniany, który nie jest korzystny dla zdrowia kobiety, a korzystny dla rozwoju patogenów i innych bakterii. Jeżeli chodzi o te produkty z tej linii, to mamy tutaj te trzech przedstawicieli, którym się przyjrzymy za chwilę i myślę, że opowiemy o tym, jakie mają działanie i komu je warto polecać, po to, żeby właśnie ukrócić problem rozwoju niepotrzebnych zmian w tej strefie V u kobiety.
No właśnie, ja dodam tylko jeszcze, bo zawsze są pytania i bardzo dużo dziewczyn szuka informacji na temat tego, czy wkładki są bielone. Tutaj wkładki od Tiande nie są bielone, są z naturalnej bawełny, więc jak najbardziej są przyjazne kobiecie, tak? One po prostu ze względu na to, że nie są bielone chlorem, zapobiegają powstawaniu podrażnień, pieczeniu i świądowi. Także to też jest taka jedna z dodatkowych kropeczek na rzecz właśnie tych wkładek. Powiedzmy może jeszcze, jakie działania mogą mieć właśnie wkładki, tak? Bo tak jak powiedziałyśmy, nie tylko tutaj mamy zabezpieczenie higieniczne, ale również wszelkiego innego typu działania, z którymi my kobiety po prostu na co dzień się borykamy, tak?
No tak, przede wszystkim mogą wpłynąć na regulowanie poziomu gospodarki hormonalnej. Możliwe to jest dzięki obecności we wkładzie aktywnym wyciągu z mięty pieprzowej, z której pozyskuje się fitohormony roślinne. Mogą też działać przeciwkrwotocznie, co jest możliwe dzięki zawartości wyciągu z rdestu. Przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo i przeciwwirusowo dzięki trzem składnikom, a mianowicie mięcie pieprzowej, arcydzięgielowi i kurkumie. Mogą też ulżyć przy bolesnych miesiączkach. Bardzo ładnie łagodzą skutki wywołane świądem. No, działanie regenerujące, jeżeli chodzi o śluzówkę. Nawilżające, czyli takie, które pomaga zapobiec atrofii śluzówki. Ogólnie pielęgnacyjne i ochronne. Ochronne, łagodzące dzięki zawartości aloesu, nawilżające również dzięki aloesowi, łagodzące dzięki zawartej piwonii, ale także zawierają niesamowity wyciąg, dość unikatowy, będący adaptogenem, jednocześnie afrodyzjakiem, jest to tak zwana bacopa, Cnidium monnieri, które ma jeszcze szersze zastosowanie, a mianowicie może wpłynąć na poprawę jakości życia seksualnego, potwierdzenia, że mogą wpłynąć na łatwość albo przerwanie, albo złagodzenie problemów związanych z zajściem w ciążę.
No właśnie, problemów kobiety mają bardzo dużo i teraz warto sobie pomyśleć, czy kupować wkładki, które ogólnie są dostępne i niewiele nam działają, wręcz mogą nam zaparzać okolice intymne, tak, i nie pomagać, tak, bo jak nie ma przepływu powietrza, no to też różne inne rzeczy mogą się dziać, takie jak infekcje różnego rodzaju. A tutaj możemy profilaktycznie zadziałać właśnie na różnego typu nasze dolegliwości, czyli zamiast od razu biec do specjalisty, możemy spróbować profilaktycznie zadziałać, żeby nie następowały nawroty, na przykład jeżeli mamy te same problemy, tak?
Dokładnie tak. Pomagają. Mamy na to potwierdzenie od bardzo wielu kobiet, Są na rynku i w ofercie Tiande od kilku lat i osoby, które raz skorzystały z tego typu produktu higienicznego, no, nie chcą rozstawać się z nim. To jest związane głównie z tym, jaki komfort wnoszą do życia kobiety właśnie tego typu produkty higieniczne.
W tej linii, tak jak powiedziałaś, Mario, mamy 8 ekstraktów roślinnych, które pomagają przy różnego typu schorzeniach kobiecych. Ale czym jeszcze różni się ta linia od tego, co możemy dostać w drogeriach?
Może tym, że w podpaskach na dzień i na noc z tej linii znajdziemy tester kwasowości. Jak wiemy albo nie wiemy, ale mamy tego świadomość, odpowiedni poziom pH pochwy jest bardzo istotny do jakości śluzówki i ogólnie przekładający się na jakość zdrowia kobiety. Ten tester składa się jakby z trzech rzeczy, trzech składników. Pierwszy to jest patyczek do pobrania śluzu z pochwy. Drugi to jest wykaz, jak powinien się zabarwić i na którym etapie jest to ta kwasowość zbyt wysoka. A trzeci to jest papierek lakmusowy, na który nakładamy wymaz z pochwy po to, żeby sprawdzić, na jaki kolor się zabarwi. Jeżeli mieści się w kolorze żółtym do oliwkowego, to jest ok. Każdy następny rodzaj zabarwienia oznacza, że jest to pH zbyt wysokie. pH prawidłowe w okolicy intymnej kobiety powinno wynosić albo mieścić się pomiędzy 3,5 do 4,5, z niewielką zwyżką w czasie menstruacji do 5. Co oznacza zbyt wysoka kwasowość? No przede wszystkim oznacza to, że jest to środowisko przyjazne rozwojowi bakterii patogennych. Jeżeli tak się dzieje, to powinniśmy szybko znaleźć przyczynę. Najczęstsze przyczyny to stres, zmiany hormonalne po leczeniu, zmiany po leczeniu antybiotykami i często też niewłaściwa higiena. Higiena przeprowadzana za pomocą silnych środków z zawartością detergentów i zmieniających pH. Czyli pamiętajmy, pH w śluzówki w drogach rodnych kobiety odpowiada w pierwszym i najwyższym stopniu za zmiany, które zaczynają się właśnie już w tym momencie, otwierające drogę do rozwoju różnych infekcji. Warto taki test sobie od czasu do czasu przeprowadzić, no i skorzystać z tego, że znajduje się właśnie w podpaskach i na noc i na dzień z tej linii, z linii Energia Traw od Tiande. Można w taki sposób domowy upewnić się o tym, że wszystko w tej okolicy u nas jest w porządku. Polecam.
No właśnie, podpasek i na dzień i na noc w opakowaniu jest po 8 sztuk i dodatkowo właśnie mamy do nich tutaj pasek, który bardzo nam się przydaje. Ja nie zauważyłam, żeby gdziekolwiek indziej w produktach tego typu było coś takiego dokładanego, także myślę, że bardzo ważne jest to, żeby zobaczyć, jaki na początku mamy, jakie mamy pH i po używaniu właśnie podpasek sprawdzić sobie potem następnym razem, czy coś się zmieniło, tak? Czy jest lepiej, czy wszystko jest tak jak trzeba. Oprócz tego, że są pakowane w takie opakowanie, jak przed chwilą pokazywałaś, tak, i wkładki, i podpaski, mają też dodatkowe zabezpieczenie. Każda z wkładek, każda z podpasek w tym zbiorczym opakowaniu też jest zabezpieczona swoim opakowaniem. Jakbyś mogła pokazać, jak to wygląda.
Tak, tutaj jest podpaska na dzień, widać grubsza, w związku z tym, że ma dużo większą wchłanialność.
Nie?
Tutaj jest wkładka do codziennego stosowania. Ekstra cienka, czyli taka, która pozwala nam normalnie funkcjonować, czy uprawiamy sport, czy normalnie funkcjonujemy, dopasowująca się do każdego rodzaju bielizny i nie przeszkadzająca w normalnym funkcjonowaniu. Nie czujemy praktycznie jej obecności w bieliźnie, a działanie terapeutyczne zapewnia bardzo szerokie. I to jest właśnie to nie zabezpieczenie tylko bielizny, ale także zabezpieczenia strefy V u kobiety i profilaktyka, jeżeli chodzi o wychodzenie problemom, o których wspomniałam, naprzeciw. Dodatkowo ta podpaska na noc i na dzień ma na całej długości skrzydełka zabezpieczające przed wypływaniem płynów ustrojowych.
Tutaj, jak widać, jest fitomembrana, jest to
To miejsce, gdzie są te ekstrakty z roślin 8, o których wspominaliśmy.
miejsce, w którym są tak zaaplikowane, skoncentrowane ekstrakty o działaniu terapeutycznym.
Jakbyś pokazała to dokładnie.
Piękny zapach ziołowy, odświeżający dzięki mięcie i dający poczucie czystości i komfortu, ale także, jak widać, warstwa pierwsza, mocno perforowana, czyli to jest jakby, nie wiem, czy to jest widoczne, czy widoczne są właśnie te perforacje, które ułatwiają oddychanie, czego nie zapewniają na pewno wkładki ogólnie dostępne, w których warstwą chroniącą zwykle jest warstwa foliowa, czyli chemiczna. Tutaj w 100% naturalny skład dający uczucie wyjątkowej miękkości. Bawełna działa też kojąco, no i jest świetnym materiałem absorbującym płyny. Również ma tą fitomembranę.
Pokaż, że tutaj też jest fitomembrana. Dokładnie.
Fitomembranę jest bardzo cienka, to dowód na to, że praktycznie w ogóle nie przeszkadza. Ma mniej warstw chłonnych, ale też jej zadanie jest inne. Stosowana na co dzień może wpłynąć na to, żeby regulować spadek estrogenów, gospodarkę hormonalną i wpłynąć na wiele funkcji albo zaburzonych funkcji w organizmie kobiety. Po to, żeby sprawdzić, że faktycznie tutaj demonstrowany przeze mnie zewnętrznie wkład czy skład podpaski jest naprawdę wyjątkowo chłonny, można poszperać w internecie, ale na pewno też tutaj Monika podlinkuje
Tak.
filmik, na którym nasza biznes partnerka, liderka Tiande doskonale demonstruje i pokazuje, jaka jest różnica pod względem wchłaniania przez te podpaski w porównaniu z ogólnie dostępnymi. Będziecie mieli Państwo do tego dostęp.
Tak, w opisie tego filmu będą dostępy do wszystkich tych produktów, jak również podlinkuję filmik, o którym właśnie wspomniała Maria, także żebyście nie musieli szukać, będzie to wszystko tutaj w opisie.
Tak, i wtedy będzie można za pomocą tamtego doświadczenia jeszcze bardziej uwierzyć w słowa, które tutaj padły z moich ust.
Tak, bo są osoby, kobiety, które mają mniej bądź bardziej obfite miesiączki, ta podpaska się nada, tak? Czyli jeżeli ktoś ma bardziej obfite miesiączki, to zobaczycie na filmiku, jaka wchłanialność płynu jest możliwa przy podpaskach Tiande. Może powiedzmy, dla kogo jest ta linia wkładek i podpasek, komu ona może pomóc i w czym?
Na pewno przy bolesnych miesiączkach, przy kłopotach powtarzających się i stanów zapalnych związanych z układem moczowo-rozrodczym, przy obfitych miesiączkach i często krwotocznych, szczególnie w okresie menopauzy lub wchodzenia w ten okres, przy nietrzymaniu moczu, przy obrzękach i podrażnieniach, nawracających się infekcjach, nawet kłopotach z zajściem w ciążę, przy tym, kiedy warto podnieść libido, czyli żeby dobrze wpłynąć na jakość zdrowia seksualnego, przy zespole napięcia przedmiesiączkowego, zaniku jajeczkowania, przy zespole policystycznych jajników, przy oczywiście niwelowaniu nieprzyjemnego zapachu miejsc intymnych i nawet hemoroidach i skłonności do ich nawracania, odparzeniach, upławach, wszelkiego rodzaju podrażnieniach i zmianach grzybiczych. Bardzo szerokie spektrum działania związane z tak bogatym składem ekstraktów, z którego są pozyskiwane składniki aktywne o działaniu właśnie przeciwbólowym, przeciwkrwotocznym, przeciwzapalnym.
Dokładnie. Możemy dać tutaj szansę właśnie tym wkładkom, jeżeli mamy tego typu problemy. Jeżeli nic innego nie pomaga, no to myślę, że warto wypróbować, na pewno się nie pogorszy. To na pewno. I co trzeba dodać, że to musi też być kuracja. To nie może być tak, że założymy sobie 2, 3 wkładki czy 2, 3 podpaski i wszystko wróci do normy, tak? Jak różdżką odjął. To nie są magiczne produkty, tylko to są produkty, które wspomagają funkcjonowanie organizmu, tak? Także trzeba wziąć pod uwagę to, że tak jak przy farmakologii i przy wizytach u ginekologa, no tutaj też musi być proces leczenia, tak? Te dwie rzeczy można połączyć i zapobiegawczo można właśnie używać tych produktów.
Tak, podstawą jest profilaktyka, a wiadomo, że produkty naturalne, działające w sposób łagodny, wymagają cierpliwości i konsekwencji w stosowaniu, używaniu.
Dokładnie. Pamiętajcie o tym jeszcze, żeby nacisnąć subskrypcję, jeżeli chcecie więcej tego typu informacji i filmików i koniecznie wciśnijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, jak wskoczy nowy film na kanał. Myślę, że wyczerpałyśmy temat na tą chwilę, na ten typ wkładek. Czekajcie na następny odcinek, bo to będzie cała seria właśnie o tego typu rzeczach, ponieważ marka Tiande ma dosyć sporo tych wkładek na różnego typu dolegliwości i o tym będziemy mówić w kolejnych wejściach. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję.